A taki widok mamy z łazienki i taki widok ma nasze auto z parkingu. Przefajne góry tu nad nami. Ostatni dom od góry. I zjeżdżamy spod apartamentu. Na horyzoncie taki fajny stateczek. I coś, co mi się strasznie podoba. Zawsze tutaj miałem kłopot z tą dróżką, bo tu trzeba bardzo powolutku jechać. No i albo jedziesz za szybko, albo palisz sprzęgło, bo tu jest bardzo stromo. Natomiast z elektrykiem to jest po prostu bajka. Można sobie jeden na godzinę podjeżdżać pod górę i sprzęgła nigdy nie spalimy. A jazda szybciej tutaj no jest dość ryzykowna, bo nic nie widać, a poza tym jest bardzo wąsko. Także tu jestem zdecydowanie zachwycony, że jestem tym, a nie innym autem. W tym miejscu nawet czujniki widzą, że jest za wąsko. A przed nami już piękny widok na stare miasto na Korczuli. Jakby się tak dobrze rozpędził, to po wodzie można by było przejechać na drugi brzeg. Nawet kiedyś takie zawody widziałem, ale to nie osobowych samochodów. I z prędkościami spacerowymi w kompletnej ciszy przetaczamy się przez taką drogę. Czasem tędy też spacerujemy się w kierunku Orebicza. Za chwilę powinno być coś widać. Tu po prawej. O, akurat płynie prom. Prom z Korczuli. A dokładnie to on startuje tam ze 2 km od miasta starego na Korczuli, z Domacze, coś takiego. I leci prosto na Orebicz. I w centrum Orebicza się zatrzymuje. Za oknem pięknie cykady hałasują, a przed nami znak, żeby uważać na pożary. A pożary tutaj na Chorwacji czasami bywają nieciekawe. Zdarzyło mi się widzieć taki pożar kilka, kilka razy. No wtedy to wygląda to nie za wesoło. Dróżka malownicza. I zaraz będzie koniec naszej miejscowości, czyli Kuciste. Jeszcze może nagram kawałek, będzie widok na prom.
I kilka minut później wjechaliśmy do Orebicza, teraz jest centrum, w prawo jest na prom, a my pojedziemy prosto i kierujemy się w stronę Kuny Pelješackiej. Po lewej piekarnia, gdzie można kupić fajne bułeczki, a idąc po bułeczki najprościej zaparkować pod ładowarką. I tak robiliśmy tutaj raz już. Zaraz będzie po prawej stronie ładowarka. I taki spacerek tu po bułeczki to jest około 15 minut z wybieraniem bułek, co daje nam około 100 km zasięgu. Tu po prawej jakieś owoce, a za owocami stoi ładowarka. Natomiast jeśli szliśmy na lody, to na lody tutaj w dół trzeba było zejść. Z lodami schodziło nam chwileczkę dłużej, więc jeśli szliśmy na lody, to wtedy ładowaliśmy się na AC z mocą 11 kW, co nam zabierało troszkę ponad godzinę i też dawało około 100 km zasięgu. Także jeśli bułki, to DC i 50 kW, a jeśli lody, to AC 11 kW, tak czy siak w ten sposób mogliśmy uzupełnić dzienny zapas energii na wycieczki, czyli około 100 km. A po prawej plaża Trstenika to jest taka największa plaża w Orebiczu. Częściowo piaszczysta, chociaż z tym piaskiem to tak bym nie przesadzał, raczej taki drobny kamyczek to jest według mnie. W moich standardach, jak to powiem. A przed nami już piękne góry. Po lewej najwyższy szczyt tutaj półwyspu, z tego co się orientuję, Święty Ilia. Natomiast żeby się tam wybrać, to zdecydowanie o 5 rano, bo potem jest tak gorąco, że kilku śmiałków przypłaciło to niestety już życiem. A teraz właśnie po lewej widać skutki pożaru, który był kilka lat temu. Cały tutaj ten teren po lewej i po prawej spłonął. Nie pamiętam dokładnie w którym roku, natomiast no myślę, że ze 3-4 lata temu. Także jak tutaj jest pożar, to całkiem spory teren obejmuje. I taka przepiękna, malownicza droga. I Passat. Myślę, że ze 30 lat, o chyba nawet więcej, na karku miał. A tutaj widok na ten przesmyk między półwyspem a wyspą Korczulą.
Na dole już winnice. Zresztą tych winnic będzie tutaj całkiem sporo. I właśnie do jednej takiej się wybieramy. Winnica Szpaleta. Jak nie byłem zwolennikiem wina, tak jak się tego wina napiłem, to się przestawiłem na wino, bo rewelacja. No. I tutaj w prawo była taka dróżka, tam można skręcić około 10 km, jedzie się tym wybrzeżem rowerem, tam kilka razy i jechałem. Bardzo, bardzo fajna dróżka, natomiast my pniemy się do góry i zaczynają się serpentynki, także tutaj można poznać, czy auto dobrze się prowadzi. A kijanka naprawdę sobie fajnie radzi. Neutralnie, bez przechyłów. Czysta przyjemność. O, a tam księżyc. I kolejne przepiękne widoki. Ja niestety muszę patrzeć na drogę, ale mamy dzisiaj operatora. Tu taki ciekawie wklejony wine shop, a przed nami patrzcie, jaka droga. No rewelacja. Wycięta w skale. Za chwilę będzie taka seria zakrętów. No, wygląda to przeciekawie. Praktycznie pionowe zbocze i tak wklejona droga. Coś pięknego. Sporo zakrętów. No można się poczuć jak na wesołym miasteczku. Na szczęście auto prowadzi się wyjątkowo pewnie i stabilnie. Kawał dobrej roboty zrobili Koreańczycy.
I jeszcze tylko dodam, że staram się trzymać akumulator cały czas w okolicach 50%, czyli jak tam powiedzmy zjadę do 45, to potem naładuję do 60 i to nam wystarcza na takie codzienne wycieczki. A tak wygląda interior. Wjechaliśmy już do centrum, że tak powiem, półwyspu. Adriatyk jest po prawej stronie, a po lewej jest zatoka między stałym lądem a półwyspem. A my jedziemy tak centralnie środkiem, więc tak wygląda wewnętrzna część półwyspu. Tu skręcamy w lewo do Trpani, a z Trpani można przepłynąć promem do Ploče. Taki koszt samochodu plus 3 osób to wychodzi koło, nie dokładnie pamiętam, koło 200 kun, to jest około 120 zł, ale można zaoszczędzić coś koło 100 km drogi i ponad godzinę jazdy. Natomiast prom też płynie chyba niecałą godzinę, 50 minut, więc czasowo nie jest to jakoś wielki, wielki plus. Natomiast zawsze no, mamy mniej o godzinę za kierownicą, co przy takiej trasie czasami może być zbawienne. Chociaż tym elektrykiem tak się fajnie jeździ, że nie mam ochoty z niego wysiadać. I skręcamy w prawo na Kunę, za nami nikogo nie ma, więc musimy zrobić taki manewr, bo patrzcie, jaki skręt. Dobrze, że kijanka dość skrętna, ale skręt jest naprawdę hardkorowy. I już zaczynają się winnice po lewej, po prawej i jakaś taka stara miejscowość. Z ciekawostek powiem, że nieruchomości na Chorwacji są bardzo drogie nad morzem, natomiast wewnątrz lądu już tragedii nie ma. I raczej to są pustoszejące miejsca, więc tu można coś fajnego wyhaczyć, jeśli ktoś miałby ochotę pójść w ślady pana Makłowicza na przykład. I wjeżdżamy do Kuny, czyli już kolejna kuna, bo kuna to waluta oczywiście Chorwacji. Natomiast ta kuna to produkcja wina. Było tam wcześniej widać takie wielkie baniaki, zapewne z jakimiś trunkami, natomiast my jedziemy do takiej rodzinnej winiarni.
I myślę, że właśnie z tego rodzinnego charakteru, czyli że jedna rodzina i uprawia, o, reklama, wino z paleta, właśnie tam jedziemy. Jedna rodzina zajmuje się tym od początku do końca, więc od uprawy po produkt finalny, to jakość tego produktu jest po prostu rewelacyjna, a przy tym całkiem normalne ceny mają. A tak parkuje się w wąskich uliczkach. Tam przy tylnym kole do tego kamienia, no z centymetr może zostało, może nie. I takie niepozorne miejsce z bardzo fajnymi produktami. I bezkresne winnice. I skręcamy na tunel Dingać. Tu ktoś z Bydgoszczy pasacikiem. I zaraz będzie już widać reklamę Konoba Portun. Bardzo dobre jedzenie. Jak jest taki upał, a wieje tam z zachodu, to takie fajne, zimne powietrze z tego tunelu wylatuje. Zaraz będzie widać. Kiedyś się zastanawiałem, co to za tunel. A tutaj kiedyś musieli wszystko przez tą górę przenosić i w końcu wymyślili, że zrobią taki tunel. A po lewej Konoba Portun. Bardzo, bardzo dobre jedzenie, polecam. Urokliwe miejsce. Po południu tutaj już w cieniu fajnie. Ktoś tam wjeżdża, więc poczekamy. I taki fajny tunelik. Od razu zrobiło się zimno, ale najpiękniejsze będzie po drugiej stronie, czyli widoki. A da się tą drogą tutaj nad samym morzem jadąc. Tu się zatrzymamy, porobimy sobie. Da się tą drogą dojechać, no myślę, że paręnaście kilometrów aż do miejscowości Trstenik, w którym kiedyś mieszkałem. Też bardzo fajna droga, miejsce, natomiast dzisiaj może pojedziemy jeszcze gdzie indziej, bo tam już kiedyś byliśmy.
A tak prezentuje się Kia na tle tej górki. I coś, co mi się tu bardzo podoba, takie wklejone ławeczki. Tych ławeczek wklejonych z takimi widokami jest tutaj naprawdę sporo. Także jadąc tutaj wzdłuż półwyspu takimi bocznymi dróżkami, można się na nie natknąć na co chwilkę. A tu widok na pełne morze. No przefajnie to wygląda. Tam w oddali po lewej wyspa Mljet. Tam się też kiedyś wybierzemy, ale chyba już nie w tym roku. Tam jest park zrobiony taki do zwiedzania, narodowy. I taki widokowy parking. A tutaj godziny otwarcia.